Panie prezesie, niecały miesiąc do Euro. Jak pan ocenia przygotowania Polski do tego turnieju?
Osobiście się nie przygotowywałem do Euro. Niestety pan trener Smuda nie zauważył mnie. Także mówiąc poważnie, chyba jest dobrze i moim zdaniem będzie niespodzianka ze strony drużyny polskiej.
Rozumiem, że jest pan zniesmaczony trochę brakiem powołania, tak? Na jakiej pozycji by się pan widział?
Znaczy w moim wieku lat 46 raczej nie ma takiego ewenementu, ale powiem tak, jestem zachwycony grą naszego trio z Polonii Dortmund i bardzo wierzę w ich sukces.
Okej, czyli rozumiem, że jest pan optymistą, tak? Czyli nie trzy mecze, a wyjście z grupy.
Jestem realistą. Jeżeli mamy dzisiaj zawodników, którzy liczą się w najważniejszych ligach europejskich, to dlaczego ma być źle? To już jest w dużej mierze praca z trenerem.
Jasne. A proszę mi powiedzieć, głośno się mówi o braku Artura Boruca, Michała Żewłakowa w kadrze. Co pan na ten temat myśli?
Franciszek Smuda nie jest trenerem jako takim, tylko selekcjonerem. Także to są jego decyzje osobiste. Jest selekcjonerem i jeżeli podjął takie decyzje, widać miał wiele ku temu argumentów. Ja uważam, że piłkarz jest taki, jaki jest i ja też w życiu mam problem z jednym stwierdzeniem pana Kazimierza Górskiego. Ta drużyna nienaoliwiona nie gra. Próbuję to zrozumieć cały czas.
Jasne. Dobra, to zmieńmy temat na koniec. ŁKS spadł do pierwszej ligi. Jak samopoczucie?
Ja dopiero jestem trzeci miesiąc prezesem tego klubu i myślę, że od strony organizacyjnej klub z każdym dniem staje się po prostu klubem ekstraklasowym na nowo. Uważam, że Ekstraklasa to nie tylko poziom sportowy, ale również organizacyjny i różne jeszcze scenariusze mogą się wydarzyć przed rozpoczęciem Ekstraklasy. Także sportowo jesteśmy w pierwszej lidze.
Okej, czyli jest coś prawdziwego w tym, że mówi się o tym, że ŁKS może się połączyć z GKS-em Bełchatów?
Nie, ja takich rozmów nie prowadziłem. Uważam, że generalnie, abstrahując od sytuacji ŁKS, bo ŁKS i tak wróci do Ekstraklasy, to jest rok i dwa, tak 100 lat historii tego klubu pokazało. W Polsce jest potrzeba więcej meczów. Meczów po prostu 18-20 drużyn w Ekstraklasie to jest wymóg.
Państwo, samorządy zainwestowały ogromne pieniądze. Puchar Polski niestety nie ma dużej reputacji, Puchar Ligi również. Tutaj również jest bardzo dużo do zrobienia, bardzo dużo do zrobienia ma PZPN w tym względzie.
I na koniec pytanie, czy nie uważa pan, że gdybyśmy połączyli, zwiększyli ligę, tak, do 18-20 drużyn, jak pan mówi, czy to nie obniżyłoby znacznie poziomu polskiej ekstraklasy, bo już przy 16 drużynach jest duża dysproporcja między czołówką a drużynami z końca tabeli.
No, myślę, że ŁKS pokazał, że dysproporcji nie ma. Nasz remis z Ruchem Chorzów pokazał, że ŁKS, mimo że spadł, potrafił jak równy z równym grać i wręcz prowadził do prawie tam 68 minuty. Tak samo było z innymi meczami. Nie ma dużej różnicy, ale uważam, że nie mają racji ci, którzy twierdzą, że liga obniża swój poziom. Wisła Kraków wyszła z grupy Ligi Europejskiej, Legia również, a nie Legia i nie Wisła Kraków zdobyły Mistrzostwo Polski, więc nie można mówić, że poziom się obniża, wręcz przeciwnie. On będzie coraz wyższy, dlatego że jest więcej pieniędzy w obrocie i coraz lepsi piłkarze grają.
Okej, dziękuję bardzo.